Elo, elo, kolejny elegancki odcinek z gry Call of Duty Warzone. Gramy sobie z Abim WGZ-em, przywitajcie się.
Cześć, cześć.
Dobra, WGZ przywitał się, jak sami słyszycie.
Lecimy. <laughs> No co?
Nie, nic, nic, dobra, to gdzie lecimy? Proponuję...
Nie lecę po helikopter.
Ja bym na te hillsy poleciał.
Dobra, chodźcie na te hillsy. Kiedy się wyskakuje teraz?
No to wylećcie już, ja polecę i tak po helikopter.
Jeszcze chwilę. Dobra.
Znaczy w sumie możecie po prostu ze mną do helikoptera polecieć i polecimy szybciej.
Nie, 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 nie.
A to będzie szybciej o wiele, AB.
<laughs> No dobra, okej.
No dobra, namówiłeś.
No, mówiłeś.
To lecimy do helikoptera.
O ile zdążycie...
Nadal jest ten bug, że jak się odpina sam ten spadochron, to jest szybciej?
To nie jest błąd, to jest po prostu mechanika gry.
No skąd? No, moim zdaniem to nielogiczne trochę w sumie.
No co, odpal wingsuit i wtedy lecisz.
A zastanawiam się, <laughs> ile on ma kurde tych spadochronów.
No ale to tylko kiedy masz...
<laughs>
Ale to są takie, które się chowają, maybe.
No nie, no odpinasz spadochron.
Ej, poczekaj! O, dobra, skoczyłem, leć!
Odpinasz spadochron, a nie chowasz.
Daj, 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 lecimy na hillsy, szybciutko, raz, dwa, trzy, WGZ, tak jak cię uczyłem.
<laughs> Ja ostatnio tak miałem właśnie.
A widzisz, AB, żeby spadochron odlatywał? A no właśnie.
No a jak to masz zobaczyć? Nie zobaczysz tego.
No zobaczyłbyś, choćby przy innych typach.
Nie, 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 nie. No ale kurde, no nie masz raczej czasu na chowanie tego spadochronu.
O, ten, Green, jak to się nazywała ta dzielnica w GTA? Ta taka okrągła.
Grove Street.
Grove Street.
Grove Street, prawie, nie do końca.
<laughs> No trochę nie.
Dobra, czyli mówisz, że co, tutaj się rozbijemy.
Tak? Rozbijemy.
No to nie.
Nie, przecież nie mówiłem dosłownie, gałganie.
O nie.
Dobra. To ja tu wysiadam.
Padać od mojego budynku.
To nie swój budynek. Ja go kupiłem.
Mój budynek. Nie kupiłeś go.
Tak, kupiłem go, AB.
Kupiłeś go.
Kupiłem go, żebyś ty po prostu tam nie mógł wchodzić.
No i tak sobie.
Tak jest, WGZ, jak on coś widzi, że AB gdzieś ma wejść, to od razu kupuje.
<laughs> Biznes Tour też ogólnie taką zasadę ma.
Takie ma zasady. Business Tour, a słynne zasady Business Tour.
To co AB'ego to wykupuję.
<laughs>
No, ale poprzedni odcinek może się nazywać, wiecie co? Jak lamus, który schował się za śmietnikiem. <laughs> Dobra nazwa.
I myślał, że go nie zauważymy.
Myślę, że go nie zauważymy. <laughs> Ale to było akurat śmieszne, jak się schował za śmietnikiem.
A i tak, jakiego jako biego walnąłem.
Walłem! Odmieniaj poprawnie chociaż, jak już coś mówisz.
Waliłem.
No, uwalić to możesz się gównem, a walnąć możesz biego.
Walnąłem.
Proste. Dobra, jest tu jakiś kontrakcik? Ja tu widzę, że to chyba dzielnica dla lamusów. Kontrakciku żadnych.
Dobra, ale mamy hajs, żeby kupić tego.
No.
Zaopatrzenie, więc kupujemy.
Dobra, szybciutko, bo ja się tak nudzę, nie dojeżdżając nikogo, że to się w głowie nie mieści.
No ja też się nudzę, no. Nie słyszę strzałów, no to jest nienormalne.
Dobra. Dobra, macie tu pieniądze. WGZ weźmie. Oczywiście, że weźmie.
Dobra, masz.
Bo musi sobie samo realizację kupić, dobra.
Za wasze pieniądze, okej. Chodźcie.
Nie, nie kupuj samorealizacji, tylko zaopatrzenie. Gałganie!
Samorealizacja.
Już! No kupuj! Co ty odpierdzielasz?
No bo tutaj jest sklep.
Do sklepu idziemy.
A, bo sklep jest tutaj, dobra.
Bladii, patrz na mapę.
Tymka!
Ej, WGZ, ustalmy kilka zasad, że mapa to jest ostatnia rzecz, na którą mam ochotę patrzeć.
No nie.
<laughs>
<laughs>
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ja podpieprzę ci drona. <laughs> Kurwa. Spokojnie, VGZ nie bądź taki agresywny.
No.
Dobra, amunicji nie mamy, nie szkodzi.
Dobra, mamy to.
Dobra, musimy teraz dostać się...
Nie szkodzi.
Co by się przydało? Nazywa się to...
Dojazd.
Dojazd! Szybciutko, po kontrakcik lecimy. Go, go, go!
Piu!
Dobra, dawaj WGZ, szybciutko, po kontrakcik.
To ja kieruję. <laughs>
A, dobra, AB, po kontrakcik, szybciutko, raz, dwa, trzy.
A gdzie jest kontrakcik? Zaznaczcie kontrakcik.
Niech pomyślę, poczekaj, szukam. Kontrakcik. O, tutaj jest.
Dobra.
A nie lepiej ten?
Tak daleko?
A nie lepiej ten, albo ten,
No właśnie.
Co?
albo ten, albo ten, albo ten, albo ten.
Boże, whatever, co to za różnica jest?
Czyli tutaj jest? A, dobra, dojazd!
Strzelam po prawej! Dojazd!
<laughs> Tutaj z budynku! Tu, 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 tu!
Dobrze.
To kolejny. Dobra, dojazd!
Ucieka!
To był dobry dojazd.
Schowaj się, schowaj się.
Jestem schowany.
Strzelam ze snajperki.
Tylko że tu są dwa teamy.
Kurwa.
Powalony, znaczy obrona zdjęta, przepraszam.
Nie wiem, <laughs> jestem odwrócony, odradzam się, będąc odwrócony.
Jakby tylko któryś z nich wpadł na to, żeby rozwalić helikopter.
No, <laughs> nie są tacy mądrzy. Chodzi!
Tracicie teren.
Nie, tu się chyba nie da wejść. Ej, pod nami jest.
Drona mają.
Ja też mam drona w sumie. Puszczę go. Liolo.
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
Jest wejście! Ale laga miałem, zabija mnie. Ale mi zlagowało dziwnie. Dwóch jest na wejściu.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Dwóch prawie powaliłem.
Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Nie, dwóch powaliłem.
Oznacz strefę zrzutu dla drużyny, żołnierzu.
A, to trzeci jeszcze. No
Twój
Ale...
oni w trójkę wbili.
sojusznik trafił do gułagu. Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Dobry dojazd zrobiliśmy. Dobry dojazd.
No niestety, no.
Bez sensu.
Znowu nie wyszedł.
Nie mamy pozycji, ale dojazd zrobimy.
Dojazd! <laughs>
O, jeszcze mnie zabił inny, dobra, nieważne.
No dobra, po to umarliśmy, żeby teraz wszystkich zabić w
<laughs>
Oto gułag.
gułagu i wyjść.
Jeśli przetrwacie,
<laughs> Zapomnieliście.
No, standardowa taktyka.
<laughs>
No, trochę dojeździk nie wyszedł.
walka się zaczęła. Czekając, możesz wkurzać
No.
Dobra, to ja już zabijam.
przeciwnika. Belki działają dobrze.
WGZ, podobno nigdy nie przegrywasz, co się stało?
Kamienie jeszcze lepiej.
Gram z wami.
No, ach. No, wyjaśnienie. Podobno sam potrafisz zabić 40 osób. Co się teraz stało, no? No,
No i zabijam.
Dobra, wygrałem.
bo źle wylądowaliście, muszę przyznać, ostatecznie.
<laughs>
To AB wylądował.
Ja wylądowałem źle, na mnie znowu trzeba rzucić, no.
Teraz walczą. Szykuj się do walki. Kolejna.
Nie rozbiłem helikoptera tym razem.
No niestety, AB.
Dobra, gdzie lecimy?
Downtown? Tam gdzieś?
Tak, jak strefa leci, to dobre Downtown Baby. Twoje pomysły ostatnio naprawdę są powalone.
Ale... No skąd mam wiedzieć? Nie widziałem.
Ja dzisiaj gram w ninja. Jestem ninją. Od teraz zostałem ninją. Ja tylko z pistoletem zabiję wszystkich.
Kurwa. Tylko byś samemu grał. Trochę byś się poteamował
Jeśli tu wygrasz,
No właśnie,
VGZ, to nie.
to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec.
a nie sam grasz tylko.
Idę zrobić ninja, bo chcę zdobyć pieniądze i sławę i broń.
Musisz zasłużyć na powrót, żołnierzu.
Pieniądze, sławy.
Króciutko, ale na gościa wpadłem z tą spluwą. Dobra.
Ktoś jest u mnie? O fuck, a mam przesrane.
To jesteś w gułagu, nic dziwnego, że ktoś jest szybciej od ciebie.
Ale ty gdzie jest?
Nie jestem w gułagu, wygrałem gułag.
<laughs> Ja też wygrałem. Gułag to jest lamusiarsko przegrać w ogóle. No. To tak, trochę nam nie wyszedł ten pierwszy dojazd, ale nie szkodzi. Pamiętajcie moją taktykę.
W sklepie typek. Ja mam tylko shotguna. O dobra, już mam skara.
Witaj WGZ. Co ci tu sprowadza?
Ali?
Co się dzieje?
Graffiti.
Ładne. Ja takich niego nie mam. Dobra, widziałeś tu może jakąś broń?
Nie ma, niestety.
Dobra, to chodź, pójdziemy może tam, gdzie jest.
Chyba biznesplan. O, widzę moją broń. To będzie moja broń. Ogólnie pojazdy są naprawdę dobre, powiem ci, Bladii, jako broń.
Mhm.
Ja chyba...
Kurwa, zawiało mi.
Wiesz co, mi by się przydała taka normalna, normalna broń, szczerze mówiąc.
To jest jak najbardziej normalna, normalna broń.
A, chodzi ci o samochód. Dobra, to sekundka, już do ciebie biegnę. Zaczekaj chwilę. WGZ, zaczekaj chwilę. Nie, nie przejedź mnie! Boże, ale wskoczyłem do siebie.
Ale nic by ci się nie stało.
Nonsens, na pewno by się przejechał. Dobra, lecimy po...
Patrz, pokażę ci na Abim. Snajper jest przeciwko nas nad Abim.
Co?
Na Ebim?
Lecimy po ciężarówkę oczywiście.
Dobra, dawaj. Lecimy po Ebiego?
Widzisz? Tam po prawej jest dwóch snajperów. Nad Abim.
No widzę.
Nade mną?
Na Ebim, no. Dobra, cicho Ebi, nie rób nic gwałtownego po prostu.
Ale bym ich zabił. <laughs> O kurwa, już mnie zabijaj!
No, ty byś ich zabił.
<laughs>
Ja bym ich zabił!
Ty byś się
Ja bym ich zabił!
No ale to oni wiedzieli o mnie, no po prostu.
Dobra, cicho, nie drzyj się. Bo WGZ ich zaznaczył ten.
Sprzedaliście mnie po prostu, no.
Dobra, ej, przeszukajmy, czy tu jest jakaś broń, bo ja
Czekaj.
Oni nie mieli pojęcia, że ja tu idę.
bym jakiś karabin chociaż znalazł.
Nie biegłem do nich nawet.
Nie, to chyba nie ma nawet karabinku.
<laughs> Oni zeszli do mnie, a nie ja do nich wszedłem.
Jest tu jakiś karabinek, cokolwiek? Bo ja mam shotguna trochę, lamusiarsko tak.
Sprawdzam. O, fuck, widzą mnie. Tu jest koleś!
Jezus, VGZ, nie krzycz.
Ale...
Patrz, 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 Abi.
Gdzie ty jesteś?
Nie, to zabij go. A, dobra, nieważne. To niezły.
Co ty robisz?
Oj, oj, oj.
Podnieś.
O.
Uratowałem ci dupę, kurwa.
No i ja podniosłem snajpę i nie mogłem strzelić do niego.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Znaczy, taką broń będziemy...
I to z ciężkiej broni lamusiarskiej, dobra.
No to jest mocne na blisko.
No, w sumie rak.
Dobra, chodź, schowamy się. Aj.
No, chowamy się, chodź, chowamy się.
Zbliża się chmura gazu.
Na górę, znaczy na pakę.
Już, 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 skakuję.
I kładź się, i kładź się.
Dobra, przeładuję ciężką broń. <laughs> Będę z ciężkiej broni strzelać. Paradoksalnie ona jest bardzo potężna, dlatego długo się ją po prostu nastawia.
Dobra, czekaj, gdzie to jest sklep? Tutaj. Ja sobie kupię plejty na szybko.
Kurwa, mnie byście odrodzili, a nie Blade zakupisz.
Najpierw to trzeba mieć pieniądze.
Może ja też sobie kupię plejty?
Na to właśnie nie wydałeś, nie?
A nie, nie mam pieniędzy, nie stać mnie.
Tu masz, kosacie.
Stać mnie?
Play to 1000.
1500 kosztują.
No kurna, <laughs> ale już.
Gdzie są te plejty?
Next, no tutaj.
O, tu jest sklepik. Czy oni do mnie strzelają?
Nie wiem, ale polecimy po loadout.
Dobra, ja się właduję i biegnij. Jedź się, spierdzielaj stąd.
Weźmiemy sobie nasze brońki. Może nikt nas nie zdejmie przez ten czas.
Dobra, spoko, luźno. Po prostu jedź, jakbyś nie czuł.
Tutaj, Bladii, tutaj, tutaj, tutaj.
O, już wsiadasz? O cholera, ja wsiadłem. Gdzieś ty wyrąbował? A.
Szybko, po bronie, po bronie.
Dobra, masz rację, bo tu jest ten.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, zaczekaj. Dobra, dawaj, teraz szybko, odpalaj się. Dobra.
Dobra, Bladii, pokażę ci prawdziwy dojazd i jego znaczenie.
Dobra, to pokaż mi.
Znajdźmy wroga najpierw. Możemy sobie polecić po jakiś kontrakcik tutaj.
Ale wiesz co, dziwię się, że ta ciężarówka nie jest dwuosobowa. Chyba na wieży gdzieś są, bo coś strzelają, wiesz?
Nie, na wieży nie ma.
Nie ma? Gdzieś strzelają z daleka.
Przed nami są.
Tracicie teren.
Dobra, nie daj mi tylko się wystawić, bo... Ty ich próbujesz przejechać, czy coś?
Gdzieś. Właśnie patrzę, gdzie oni są.
No, w tym budynku. I strzelają z RPG. Ale farcik.
Dobra, widzę ich.
Dobra, pierdzielę, ja nie mam amunicji, żeby się wychylać. No, ej, to się nie uda, zabiją nas. Ja nie mam amunicji, gałganie!
Aha.
Gałganie, amunicji nie mam! Spierdzielaj stąd! Czy oni zabrali mi ciężarówkę?
Tego <laughs> wziąłem ciężarówkę! Tak! To jesteś w tej ciężarówce gdzieś typek.
Cholera, ja nie mam amunicji, jak ja mam z tego... Pierdzielę, wypadam stąd, <laughs> odjeżdżam stąd! <laughs> Walić to!
Gdzie ty jesteś, Bladii?
Ja pierdzielę, co to była za akcja, cholera? Pierdzielę, amunicję mam.
On też nie ma amunicji w ogóle, do snajpy ma tylko.
A, co się dzieje?
No co to była za akcja? Widziałeś to? I co tu się wydarzyło?
Masz tą ciężarówkę?
No odjechałem, bo ja muszę jakiśkolwiek mieć amunicję, co nie?
Dobra, tutaj jest. Zabiłem gościa tutaj.
Wyposażenie ofensywne tutaj.
Nie no, bez jaj.
Masz tutaj sobie jakieś plejty sobie podnieść. <laughs> Że to było śmieszne, przynajmniej jest content.
No to było popierdzielone.
<laughs>
Dobra, ale jest wam ten typek, czy zabiliście go w końcu?
Ja jednego zabiłem.
Masz amunicję?
Siadam za kółkiem.
Zaraz ci się podzielę.
Tu masz amunicję, już masz.
Dobra, jest, mam trochę. 30.
Ej, przecież on za mną, ja nie mogłem w niego strzelić ze snajperki, on za mną wsiadł, on w ogóle porwał ciężarówkę, po chwili wysiadł, po chwili próbował we mnie strzelić.
Chodź, szybko, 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 szybko. Góra, góra, góra. Bladii!
Dobra, dobra, jedź, jedź, jedź. Po chwili próbował we mnie strzelić, ja próbowałem w niego strzelić, nikt nikogo nie zabił. W ogóle co tu się najlepszego dzieje?
Ja zabiłem jednego.
No dobra, ja wiem, że ty zabiłeś jednego, ale chodzi mi o sytuację.
Brakuje wam jeszcze 800 i weźcie mnie wykupcie, też chcę się pobawić, no.
Dobra.
Dobra, to przejmiemy to i zaraz wymienimy ciężarówkę i... Chodź tu, Bladii, na górę.
Macie obok sklep.
Idę, spokojnie. O, ile pieniędzy! No to luz!
<laughs> Pójdę się to dać podnieść, takie 300 tysięcy.
Jesteśmy ustawieni. No właśnie, nie wiem, czemu się tego nie da podnieść się bez sensu. Co tam masz? A, zabezpiecz.
Zabezpieczę.
A, bo misja jest. Wystarczy tutaj stać, czy mam coś naciskać?
No, stać.
Nic nie musicie. Dobra, daj mi ile to kosztuje? 4000. Kosztuje czy 4,5? Daj mi 1500.
4,5.
Daj mi 1500.
Dobra, wykupuję biego i...
Dobra, chodź szybko do ciężarówki. Pojedziemy... Gdzie to jest?
Tutaj jest obok sklep.
Czemu tu nie ma miejsca dla pasażera? To chyba jakieś...
Pojedziemy do tego sklepu.
To jakaś najbardziej lamusiarska ten, ciężarówka bez miejsca dla pasażera. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Gość jest na tamie.
Dobra, najpierw mnie odwróć, no.
Dobra, o Bożysz ty!
W minę wszedłeś!
Przepraszam. Odkupiłeś go?
Tak. Jezu, jakbyś nas wysadził.
Wszedłem minę, ale miałem plejty po prostu, więc luz.
Jak siedzi skampiony. Zdjęte plejty?
Zdjęte plejty? Doskonale.
Znaczy, w tym budynku jest jakiś typek?
Dobra, ale zaczął uciekać od razu.
Weź mi ktoś sprawdź, bo ja chciałbym...
Nie ma.
Dobra, no to bo ja
Jest na tamie siedział skampiony.
chcę coś sobie ogarnąć, bo nie mam nic.
Jest tam jeszcze na tamie, czy już nie ma?
To sobie przeszukasz. Uciekł, uciekł od razu. Ale skampiony siedział tak w rogu mapy. W sensie...
Dobra, to idziemy go dojechać.
Nie, już się zabijają.
Co?
Bo widzę ich. Strzelają do siebie. O, jeden padł.
Przecież ty chyba nie ale dobra, mamy kontrakt, więc luz. Ej, bierz kontrakcik i lecimy.
No to czekaj, no najpierw muszę ogarniam sobie rzeczy.
Dobra, przydałaby mi się amunicja, co prawda.
Nie wiem, gdzie dokładnie jest ten kontrakt. W poziomie? Nie, on jest na dachu ten kontrakt, czyli to z zewnątrz się wchodzi na dach chyba. A nie, dobra, znalazłem.
Chcecie tu zostać? Ja pojadę wymienić ciężarówkę. Czy mam jechać z wami?
Dlaczego chcesz wymienić ciężarówkę? Nie zostawię cię, AB.
No bo ta już jest prawie zniszczona.
Dobra, ja przecież nie zostawię cię, AB. Znaczy ten, WGZ. No.
No czekaj, o!
Chodź za tobą! Za tobą! Jestem powalony na ciężarówce! Pomocy!
Złaź, złaź, zejdź z ciężarówki.
Zabijam go! Leży, powalony, powalony!
Złaź z ciężarówki.
Próbuję.
Aha.
Ej, drugi strzela. O fuck, on gdzieś tam na budynku jest. Schowałem się.
No trudno, nie udało mi się, że tak powiem, na czas z ciężarówki zejść.
On jest gdzieś tam. Zaznaczyłem go tam.
Dobra, ogarniecie temat. Wystarczy tylko, że przeżyjecie.
No ja nie żyję aktualnie, no VGZ to musisz <laughs> się podnieść.
Czemu nie żyjesz w ten AB?
No leżę, no powalił mnie tam ten typek.
Ale to był jedyny jeszcze, czy ktoś jeszcze?
No jeden do mnie strzelał.
Dobra, pobiegnę krężną drogą, żeby nie... Właśnie dlatego, kuźwa. Gdzie zabiłeś tamtego, bo...
A to jest jeden. Ja umieram zaraz.
Ale...
No, tam dokładnie przed tobą zabiłem.
Ja przez to zginę, ja przez to zginę.
Strzela w ciebie, strzela w ciebie.
Przez ciebie zginę, Eybi. Przez ciebie zginę.
No to kurwa, no.
Dobra.
To jest właśnie...
Ale mam ro... Dawaj, no dawno!
Uratuj go! Czemu go nie uratowałeś?
Ale ktoś... Co to był za dźwięk? Słyszałeś to, Bladii?
No nie uratowanie AB'ego, to był ten dźwięk.
Ale nie, nie to.
Nie no, bo był
Ja...
Ja słyszałem, jakby ktoś spadł obok mnie.
jakiś...
WGZ, jak już nie miałeś go uratować, to po cholerę w ogóle tu biegłeś.
Żeby uratować Eybiego.
No i widzę...
No nie, no ale nie uratowałeś go, tylko sobie zacząłeś, robiłeś sobie odpoczynek przed nim. No.
Nie, bo chciałem sprawdzić, czy nikogo nie ma, bo nie chciałem zginąć też.
Jezu.
No ale to i widziałeś, że mu zostało nic, więc mogłeś jednak go ratować, jak już...
Nie, nie patrzyłem na jego pasek zdrowia w ogóle.
No. Ja pierniczę, no to gratulacje WGZ, profesjonalnie jak zwykle.
O, tam jest dwóch.
No jest, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo zaraz cię zdejmie.
I w moim budynku jest. Ktoś do mnie podchodził.
Zaczynasz mieć zwidy po prostu. Tak, przekamp, kurde, żeby cię zabił. No, gratulacje, strać ostatniego plate'a.
A, bo on to strzela. Nie.
No zamiast się stąd zwinąć WGZ i zebrać hajs.
Ale w którą stronę? Mogę to tam pobiec, a tam nie ma hajsu.
No nie wiem, wybierz sobie. No. Co, jeszcze się będziesz z nim kłócić?
Ale ze mnie masz dużo hajsu.
No i już mam hajs z niego. Zabiłem go.
Powaliłeś go chyba tylko.
Zabiłem go.
No to dobrze.
No to czyli on był sam, a nie ich był dwóch.
Dobra. To WGZ, szybkie respionko Bladeusza.
No kurwa.
No ty już dostałeś swoją szansę, Eybi.
No dostałem, no i zabiłem jednego, uratowałem ci życie VGZ.
No właśnie, to już miałeś swoje...
Nie mi, tylko Bladiemu, ale i Bladii tak zginął.
Nie, Bladiemu nie uratowałem, bo umarł.
Nie uratowałeś mi życie, tylko ten...
<laughs>
No, skopałeś mi dupsko.
No, brakuje ci 300 hajsu, tak Bladii się odrodzi, będzie powinien mieć ze 300.
<laughs>
I będziemy wszyscy się odrodzimy.
Nie, Bladii będzie miał 0.
Samorealizację będzie trzeba kupić sobie. <laughs>
To prawda, dlatego kupię.
Kurwa.
Nie, dobra.
Ale...
Dobra, respimy wszystkich. Przyznasz nas, Ebi, w życiu byśmy cię nie zostawili na...
Ejbi, jedna szansa na 10 minut. A tutaj jest obok, dobra.
Dawaj. Dawaj, szybko. No i gitara.
No tutaj go zabiję.
Przebudzenie Bladeusza.
No i odwróć mnie. O 9000, o kurwa.
Nie mam hajsu.
<laughs> 9000, nie mam hajsu.
A skąd ty masz 9000 nagle?
No, znalazł...
Kuźwa! Odradzanie i biegu! Jak zwykle kończy się dostawaniem w łeb!
Kurwa, nie krzycz. Ten...
Widzę go.
Zlutował tego typa, co zabiłem, no to miał hajs.
Jest w środku, wszedł na dole.
Gnój! Śmieć! Żryj ziemię!
Gdzie on jest?
Nie żyje.
Nice.
Był sam?
Tak.
Dobra, kupcie zrzut uzbrojenia.
Jakiś lamus.
Odwróć. Ta, rzut uzbrojenia. Ej, bij sobie kup swój.
No.
Kup se, najlepiej kurna, kup se swój.
Dobra, Ebi, nie denerwuj się.
Wszystko wydawać na Ebiego teraz trzeba.
No, przepraszam, zebrałeś sobie kurna...
Nie mam pieniędzy.
Dobra, wezmę sobie z tego typu uzbrojenie.
Ej, on miał chyba mój jakiś rzut, bo ma dokładnie te same bronie, co ja zawsze biorę. Ten gościu, którego zabiłeś WGZ. No.
Może po tobie podniósł.
Dobra, nie denerwuj się WGZ, to tylko gra. No, to jest dobra.
Ej, twoje decyzje nas zabijają.
Jakie moje decyzje, kurwa? Przecież leżałem normalnie, mogłeś mnie wtedy podnieść.
Dobra, cichajcie, nie denerwujcie się.
Twoje decyzje, podnieś mnie teraz. No i przychodzi typ na plecy, prawie zginąłem.
Widzę typa, tam jest.
Ale akurat WGZ, ty go...
Jest za strefą. Za strefą biegnie. Tutaj jest jeszcze jeden.
Ale akurat nie podniosłeś go WGZ, więc wiesz. No, olałeś totalnie WGZ go.
Chciałem się upewnić, że nikogo nie ma. No.
Kurwa, jakie on ma gówniane ten celownik. Jak można mieć do snajpy, no kto widzę inny celownik taki chujowy.
No normalnie.
Normalnie, powalony. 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 Zabiłem trzech.
Kurwa. <laughs> No i podpieprzyłeś wszystko, a nie podpieprzyłeś.
Podpieprzyli!
Dobra, cicho, błagam!
Ej, typek przed nami, przed nami.
Kurwa, zamiast się skupić na grze, to wy się tylko drzecie.
Tam jest dwóch. Powalony, zabity.
Po co wy się tak drzecie w ogóle?
Za nami.
Zabity jeden.
Ej, bo jaka mała strefa jest, co się dzieje?
Powalony!
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Dobra.
Zabity!
Ej, masz swój loadout. Coś, czemu jest taka mała strefa w ogóle? 20 osób zostało.
Dobra, zaraz idę po rzeczy z nich.
No tak, no bo jesteśmy w finale. Szkoda tylko, że nie mamy amunicji, co nie?
Na górze jest jeden.
Idę po rzeczy z nich, poczekajcie. O, BSP miał.
Tam jest koleś.
Gdzie ty jesteś, WGZ? WGZ masz...
O, typ miał twoją snajpę, to są chyba ci, którzy ten.
WGZ, masz jakąś może amunicję?
Nie, ja się biję z gościem, bo nie mam jak przejść.
O, i miał moją M-kę. <laughs> XD.
Dobra, leży.
Mojego Skara miał i twoją AWP.
Dobra, czas żeby uciec.
No bo to są złodzieje wszyscy, no.
Czas żeby uciec. Uciekajcie stamtąd, jak najszybciej.
Ja mam BSP jak coś.
To może użyj?
Dobra, to Ebi, daj mi kasę, to kupię jeszcze jedno.
Użyj może już BSP, bo by orientacyjnie, żebyśmy wiedzieli, gdzie biegniemy.
Dobra, masz hajs. Dobra, to używam. Jeszcze na...
No i wiemy przynajmniej.
Dobra, no.
Jestem w budynku. Jeden na prawo jest.
Oni są tutaj obok.
Kurde, ciężarówki.
Jest w garażu.
Nie strzelaj lepiej.
Widzę.
Powalony! Nie żyje.
Dobra, zginął.
Dobrze.
Gdzieś na wzgórzach są.
No i tam na prawo jest dużo.
Mhm. No, jest, celuje dwóch do nas. Dwóch do nas celuje.
Wiecie, że musimy zaraz...
Oznacz, oznacz, oznacz.
Na tej górce, o tam gdzieś.
Wiesz, że musimy zaraz stąd wybiec.
O kurde, nie mogę stąd tak wam oznaczyć. No musimy.
Musimy zaraz stąd wybiec. Dobra, jolo.
Dobra, no to już.
Jest dwóch. Na dwóch jest na górce, tam gdzie mówisz.
Dobra, no tak, tak jak mówiłem. Dobra.
Jest jakikolwiek hajs.
Ej, tu masz loadout, jakbyś chciał.
Ja mam, spokojnie, ja mam swoje rzeczy, no to...
Czy oni się strzelają, oni się strzelają.
Ja mam snajpę twoją. <laughs> Dobra, tak twoją, bo zabiliśmy tych typów, którzy zabili nas wcześniej.
Moją? Aha.
<laughs>
Tu są typy.
Dobra, lecimy.
Dobra, to najpierw dojedźmy tych, a potem tych z drugiej strony.
Ma ktoś BSP, żeby użyć i zorientować się?
VGZ ma.
O! Granatem powaliłem jednego.
Dobrze, dobrze.
Nice. Dobra, i kilka jest na w prawo, kilka to jest na lewo. Na daleko też pewnie są na lewo mocno.
Dobra, uwaga.
Mam gorszą pozycję generalnie. Ale szczególik.
Dobra, dobity.
Za nami są.
To prawda.
Najpierw dojedźmy tych. Tu jest jeszcze jeden. On jest na górze?
Kurde, Herrera! Musiałem przeładować akurat.
Dobra, leży, leży, powaliłem go. Dobity.
Za nami! Strzelają snajperzy.
Jest za nami, no.
I jest na wprost też jeden.
Jak nie macie maski, to zbierzcie sobie koniecznie.
Nie mam maski. Tu nie ma nigdzie maski.
Tu leżą!
Dobra, mam.
Strzela do mnie. Na daleko.
Gdzie jest ten przed nami? Ja go rozjadę.
Gdzieś tutaj był. Jest tu.
Pomóżcie, pomóżcie.
Dobijam go. Maloła, maloła.
Bladii.
Już, sekundkę.
Nie, nie powalił mnie, on ma takiego loła.
Mów, czy idzie.
Za tobą jest, połóż się, połóż się.
Jest tam, jest tam. Wbiega, wbiega, wbiegł.
Miałeś powiedzieć mi, że biegnie.
A ja go nie widziałem tutaj. Ja widziałem tylko...
Powiedziałem ci, że wbiegł.
Ja widziałem ruinę samochodu tylko.
To czemu mi nie powiedziałeś, AB, że biegnie?
No przecież powiedziałem, że biegnie, biegnie, wbiegł.
Powiedziałeś, że jest. Nie wiem, co mówiłeś. Powiedziałeś, kiedy już był za mną.
Mogłeś go spróbować dobić najpierw.
No mogłem, ale myślałem, że będzie czekać. Kurwa, szkoda, piąte miejsce. Easy. <laughs> No. Kurde, ale przestańcie się tak drzeć, drzecie się, kłócicie, cholera wie o co właściwie.
Kurde, ale mu tak low został.
No, o co wy się kłócicie w ogóle?
Trzeba. Trzeba.
Spokojna gierka, luźna, taka chilloutowa, a wy się drzecie, jakby nie wiadomo, co się działo. No.
<laughs>
Bladii grę wcześniej. Ale czemu nie odrodziłeś go?
No. Nie no, bo, nie no, chodzi o to, że jak już biegniesz po AB'ego, no to możesz go już podnieść, a nie biegniesz po niego, narzekasz, że kazał ci biec, a potem i tak go zostawiasz na pastwę losu, no to równie dobrze mogłeś po niego nie biec.
Ale nie chciałem zginąć wtedy.
No, dobra, i tym akcentem kończymy odcineczek. Elo!
Cześć, cześć.
Ale